Dzień dobry, witam w Garden kuRaż. Zaraz będzie ciemno, a ja chciałbym jeszcze zrobić dzisiaj dość dużo roboty. Jak się pracuje do siedemnastej, to ciężko później cokolwiek zrobić, a już musiałbym wreszcie wyprzątnąć królikom i porozdzielać samczyki od samiczek, więc nie przedłużajmy, zaczynamy. A podzielę się z wami taką refleksją, że już jestem zmęczony nie tą robotą, bo wiadomo, że trzeba robić, ale tym bałaganem. Ja jestem tak nauczony, że jak rano wstaję z łóżka, to ścielę ładnie łóżko, bo uważam, że cały dzień będzie tak wyglądał jak moje łóżko. A wieczorem kładę się szczęśliwy i mogę kogoś zaprosić, nie, nie wstydząc się, że gdzieś tam mam bałagan. No oczywiście ktoś może po- powiedzieć, że też się kładzie do łóżka szczęśliwy, a wcale nie ścieli łóżka. Nie zmienia to jednak faktu, że kończy dzień w barłogu. A ja lubię porządek, a tu nabrałem sobie tyle tej roboty, że normalnie nie umiem się wyrobić. Generalnie najpierw miała być tu tylko ta woliera dla gołąbków diamentowych, a na zimę miałem je przenosić do pomieszczenia zimowego. W końcu wyszło tak, że ta brama, która wyglądała tak, no wcale nie była taka fajna, bo nie, nie szło tutaj otwierać by jakoś tak. No i dokupiłem płyty O S B i zrobiłem taką oto bramę jak to. Oczywiście nie jest też jeszcze skończona, bo będą tutaj otwory. Ale przy okazji, jak już kupiłem te płyty, no to zrobiłem sobie gołębnik. Jak robiłem gołębnik, to poszła też zaraz narzędziownia. A jak poszła narzędziownia, to przeznaczony budżet na to przekroczyłem pięciokrotnie. No i trzeba było zakasać rękawy i wziąć się do roboty. Więc dlatego robię też po dziesięć godzin i nie umiem się wyrobić tutaj z tym wszystkim. Ale to jeszcze tydzień, jeden tydzień, obiecuję, że jeden tydzień. I dzisiaj właśnie chcę też to udokumentować, żeby ten bałagan i ten, tą traumę, jaką ja mam później i te sny takie złe, jak muszę patrzeć na to wszystko. Popatrzmy. Sam ogród to wygląda tak nie tak źle normalnie. Wszystko schowane, wszyściutko jest. No ale już jak się zaczyna tu patrzeć, no to tak, o, kupiłem proso, worek otwarty stoi tu. Tam gdzieś w oddali jest słonecznik. Te wszystkie drzewa, belki, no gdzieś to trzeba kłaść, no skoro ja wy, wyprzątałem tam całą narzędziownię, łącznie z podłogą, to musiałem to wszyściutko, musiałem to yy, gdzieś położyć. No i to kładę to tutaj, to wszystko, ta siłownia cała jest zastawiona, a myślałem, że jak żony nie będzie, to podpakuję trochę, tak że jak przyjedzie, jak mnie zobaczy, to nie rozpozna, że podejdzie i powie: przepraszam, panie Arnoldzie, nie było tutaj gdzieś mojego męża, nie, nie spotkał go pan przypadkiem?
A prawda jest taka, że przy tej robocie to schudłem cztery kilo i będzie scena z planu filmowego, ale z Toy Story, kiedy powie: ty chudy, a gdzie mój chłop? No, no właśnie, gdzie mój chłop? A mój chłop jest tu i popatrzcie, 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 bo ja to sam później się będę z taką pasją oglądał, co, czego ja tutaj nie miałem. No, czego ja tu nie miałem? Oleje do samochodu. Wszystko, piętnaście kapeluszy. No, ta siłownia biedna, jak to wszystko tu wygląda. Normalnie nie, ale jest te moje motto. Każdy dzień jest raz w życiu. I uważam, że to jest bardzo ważne motto, więc będę to się streszczał przy tej robocie, robił ją tak, żeby później mógł sobie wypoczywać. I nie odkładać niczego na jutro, bo jutro może nie nadejść. I byłoby wstyd, jakby się przed świętym Piotrem nie mieć czym pochwalić, tylko bałaganem. No, tu jako tako, dalej jako tako. Pierwszą część mojego bałaganu żeśmy obeszli, ale teraz o tu, tu, no tak tu pięknie miało być, o, o, też, no też masakra. Oświecę światło, bo tu jest się też czym pochwalić, nie każdy ma taki bałagan. O, wszystko gdzieś ustawione, to wszystko gdzieś będzie. No, o, butelki, tu, tu pojemniki na jajka. Jeszcze jeden kwiatek tutaj stoi. Kartony, których też nie wyrzucam, bo za trochę będę te niektóre elektryczne sprzęty, co będą do wyrzucenia, też musiał popakować, żeby później móc je oddać do punktu odbioru tam śmieci elektrycznych. O, kuchenka. No do, nie do przejścia, no ale farby, których za co trochę po, potrzebuję, nie? O, ustawione tak wysoko, tak wysoko. O, i wiecie, że ja tu tędy, tędy to ja muszę przechodzić tam, aż tu do mojego... O, patrzcie, o, ja tutaj tak stawiam kroki, żeby wejść do tej narzędziowni, którą zrobiłem. Jak zrobiłem, o, no ale dobra, wejdziemy, oświecimy też światełko, o, stała się jasność. No, no tu było wszystko, podłoga robiona przecież, jak wiecie. I teraz jeszcze muszę wynieść wszyściutko stąd, bo chciałbym to pomalować. Te pomieszczenie też. No nie było to tak w planie, żeby to tak wszyściutko zrobić. Taki, tak dużo. No pięciokrotnie przekroczyć budżet to uhu, hu, hu, hu. <laughs> No, ale powiem, że robię to z taką przyjemnością, bo po trochu przybywa tego wszystkiego. No wiadomo, jeśli ktoś obserwował, jak ja to robię, to ja praktycznie biegam tutaj w tej pracy, ale efekt na końcu Na końcu jest coraz ładniej. O, proszę. Przepiórki jedzą. Gołąbki przy paśnikach. No. O, jeśli już jest taki efekt później, no to to, to jest właśnie to zadowolenie, które jak się kładę do łóżka, to sobie przytulam się do mojego Jaśka i Tolusia. O, jak pięknie. I Tolusia. I sobie myślę, mówię, jak to fajnie. Dzięki Ci, Panie Boże, że dałeś mi siły zakończyć ten dzień dzisiaj tak. O, tak pięknie grają. Ja może wezmę, śpiewają te ptaszki, znaczy się, a ja wyłączę radio, żeby nie było, że nas tam YouTube gdzieś przyblokuje. Tak? Że nas przyblokuje. Ja dzisiaj tutaj wyłączyłem grzejnik i temperatura jest, żebym nie scyganił. Przy wyłączonym grzejniku jest dziesięć stopni Celsjusza. Taka temperaturka może sobie być. Nie, gołąbki? Jak to miło. Jak to miło, że tutaj a, y, tak robię. Ale tak widzicie, na poprzednim filmiku pokazywałem, jak wygląda ten gołębniczek. Chwaliłem się, a od tego czasu już się zmieniło, widzicie. Jest tutaj swój czas. Podowieszałem te żółte pierdołka. Dostały kwiatka i swojego aniołka. Pomalowałem za grzejnikiem tą ścianę na niebiesko. I co? Żebym nie tracił chęci do pracy. Jest jeszcze raz powtórzone te motto. Każdy dzień jest raz w życiu, więc nie marnujmy go na pierdoły. Śmiejmy się samych siebie, żartujmy, bo nikt z nas żywy na tamten świat nie pójdzie. O, jakie mądre słowa, no. Pewnie to gdzieś przeczytałem, bo przecież ja to nie jestem w stanie tego wszystkiego wymyśleć. No gołąbki, śpiewajcie teraz trochę. Dajcie mi tej radochy, pochwalcie się. No, pochwalcie się swoimi zdolnościami wokalnymi. Nie no, ale tutaj jest bajera, tak? Jak przez to okienko sobie będą wychodziły. A jeszcze do góry tamte, ta, te, ten wywiecznik, co tam jest, to też zrobię otwierane. Bo ja widziałem teraz na którymś filmiku, że te gołąbki diamentowe to i zimą mogą być na dworze. Wytrzymują dość niskie temperatury. Zresztą w Australii też tam spadają w nocy nisko. Ważne, żeby się miały gdzie schować. A jeśli tu będzie dziesięć stopni, to myślę, że one śmiało będą mogły sobie tam wylatywać do tej wolierki. A ciekawe, czy są jeszcze jajka. Czy one mi naniosły. Jedno tutaj widzę jest niesione. Jedno jajeczko. No, to Romuś. No, nie ma więcej jajeczek? <laughs> Oj, te, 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 ta huśtawka to się tak mi tutaj Myli. O co będę musiał zmienić na pewno? Na pewno to zmienię tutaj te karmidło dla tych gołąbków. Bo z tego one rozrzucają już całkowicie za dużo, a widzę, że one tego kanaru wcale nie chcą jeść i czarnuszki nie chcą jeść. Kanarki to może by i to jadły, ale te nie chcą, więc zmienię to na takie same, jak tutaj mają na dole przepiórki. O, jak zamienię na takie, no to myślę, że jak z tego będą, może to nie będą tyle tak rozwalały. A przepiórki nie chcą pszenicy jeść, tak, nie chcą. Wyjadają różne takie smakołyki, a, a nie chcą. A tym rzucę tym dziadygom jeszcze tutaj troszeczkę tego prosa, niech one jedzą, jak skoro lubią proso, to niech sobie wyjadają. No. Tak? <laughs> Fajne to normalnie. Wczoraj dokupiłem jeszcze drążek piętnaście milimetrów średnicy. To też im gdzieś zamontuję. Nie wiem, czy tutaj, czy, czy jeszcze, czy tam już później w wolierze. No, ale póki co, to będę się, będziemy, o nawet nie poszło tak źle, to będę wychodził do królików, tak? I trzeba się zabrać tam za te sprzątnięcie. No, to pa króliczki, <laughs> króliczki, pa gołąbki, pa przepiórki. No, czemu mi nie dziękujecie jeszcze za taki ładny gołębnik? No, ja tu normalnie se żyły wypruwam, żebyście wy miały ładne. A tak naprawdę to nie wypruwam sobie po to żył, tylko dlatego, że za, yy, że za, yy, kiedy, kiedy, kiedy to, kiedy to, za trochę ponad dwa tygodnie wraca moja połowica druga i chciałbym, żeby to wszystko było ładnie zrobione, bo jak ona przyjeżdża, to ja muszę pilnować, ona przez duże O, to muszę pilnować wtedy yy, właśnie żony, a nie żeby łazić tu po ogródku. Ogródku to się możemy spacerować i delektować, a nie na pewno robić. Jedyna praca wtedy moja to jest yy, oprzątanie zwierząt. I nic więcej. O, a tu mam tego, yy, ta roślinka, to jest w tej doniczce, yy, to jest yy, te pasiflora. Ciekawe, czy ona mi przeżyje. No te gałęzie to na pewno nie, to będzie musiała wypuścić od dołu, ale ciekawe, czy przeżyje. Tak nie mam jeszcze na nią punktu, tak właściwie myślałem, że ją na tej wolierze od gołąbków posadzę, ale czy nie będzie miała troszeczkę za dużego cienia? No, a ona mi się podoba, bo to są te dwa kolory jej, no pięknie, ale to co, no gdzie będziemy wychodzić? Znów przez ten bałagan, tak? A pewnie możemy sobie wyjść tu, tędy, możemy, tak? Ale pójdziemy jeszcze raz przez ten bałagan, tak żebyśmy to dokładnie widzieli. No tutaj widzicie, to pięknie będzie widok i to dlatego chcę mieć w tych drzwiach jeszcze szybki Żeby były, że będę sobie tak mógł tam kukać, nie? No, a to tu wszystko będzie musiało stąd wyjechać. Wszystko. No, tu w tym miejscu ustawię kompensator i ta ściana będzie dla tych wszystkich rzeczy pneumatycznych. No, tak. O, no to wychodź, Romek, przez ten bałagan tu. O, tak, uważaj, żebyś się znowu gdzieś nie zakaleczył. No. A najśmieszniejsze jest to, że jak ja potrzebuję jakiegoś narzędzia, to nie umiem znaleźć. No tak ci powiem wam też, że nie chcę tych nowych wszystkich tak używać, wolałbym te stare, żeby to później tak ładnie wyglądało, że ja to później będę miał wszystko nowe, a nie zafajdane. Ojejku, jedku. Wychodzisz, Romuś? Wychodzisz? Spojrzenie na te, o, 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 to jest takie ważne, takie ważne, no. Ale póki jej nie ma, to mogę sobie tutaj szaleć na tym ogrodzie. O, no znowu oczywiście Negri. Negri zaś, zaś nie weszła. Za... O, kuchnia, grabie. No i co? Postawiłem grabie, które mało co bym się obalił. Negri znowu nie weszła. Ty krowo jedna, wyschodzisz tutaj, wyskoczyć umiesz, ale wejść nie. No i patrzcie, teraz co? Słońce na zachodzie ładnie wygląda, ale jest ciemno będzie. A ja tym królikom muszę to zrobić. Weszła już ta Negri. Muszę. Ogryzek. Dalej, do swojego kojca. Już, już. Nie rób mi siary. Idziesz, idziesz. No właśnie. Któregoś dnia za pierucha nie weszedł. Musiałem go zostawić. No, zadyszki dostałem, a, a, a ogryzek tu nie wszedł. Uciekał mi wszędzie dookoła. No. Nie wiem, co jemu się tak stało wtedy. A tak generalnie to wchodzi cały czas. O matko, jak tam pięknie na tym dworze, Romanek. A ty się bierz, bierz się, synu, za co się masz brać? Za te króliki. Za te króliki, bierz się, chłopczyku, po rękawiczki idę. No, wiecie co? Rękawiczki mam, bo to bez rękawiczek nie ma co robić. Łe, to jeszcze nieźle. Powiem wam, że tak szczerze, jak się podzieliłem tym widokiem mojego bałaganu z wami, to poczułem się tak normalnie troszeczkę lepiej. Że tak człowiek jak jest otwarty, że nie musi czegoś dusić sobie, ukrywać. No bo oczywiście ja przed każdą niedzielą to jak ja to robiłem, to jak na filmikach widzicie, jak grzebałem w piątek, sobota, było wszystko totalny Saigon normalnie, a niedzielę musiało być to jakoś gdzieś tam poukładane, posprzątane, przynajmniej na zewnątrz. Można śmieci wstanąć pod dywan, ale na dywan musi być odkurzony. Na zewnątrz przynajmniej, no. Ale powiem wam, że zajrzałem przed przypadek teraz do kurnika. Te kury mają iść na rosół, nie? Mają iść na rosół. To zobaczcie, co one mi teraz robią.
Patrzcie. O, tu. Ty biedno, pokaż, ty masz. O, złaź. Nie, ty musi, musi. Wyłaź, wyłaź. No. Ta to jest taka ciężka, ona do góry nie umie tam skoczyć. Ale tu jest jajko. Tu, ty, tyś jest lichawa. Też jest jajko. Nie, no dziesięć kurek tutaj was jest, tak? A mamy jajek dwa, cztery, osiem. Wow! Ej, to jak tak będziecie robić, to ja was nie zjem. To ja was, bo ja chciałem na ostatnią sobotę przed przyjazdem żony ubić te wszystkie kury. No bo ich nie potrzebuję tak właściwie, no ale jak mi będą niosły jajka, to z kolei może je zostawić, bo okaże się, że na święta to ja będę na Wielkanoc musiał kupić w markecie. Oj, to będzie niedobrze. A zajrzymy jeszcze do tego drugiego. Nie. Drugi kurnik nie ma już. Tam sobie upodobały. No kurki, jakie wy ładne jesteście też, wiecie? Piękne w tym świetle. Ej, Zdzichu, czego ty śpisz? Taki zmęczony jesteś? Sam kogut. Ej, różno pokaż no tego dziuba. Ej, Zdzichu. O, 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 o. No co? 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 O, o, cwaniaczku jeden. Gospodarz przyszedł, a ty sobie śpisz? Oj, facet. Ty to jednak głowę stracisz najszybciej. No. Dobra. I to tym optymistycznym akcentem przechodzę sobie do królików. O matko, ile ja się naszukałem teraz tego mojego skrobaka, co sobie go zakupiłem. A tu muszę zobaczyć tak. Hej, jakbym wyprzątnął tą klatkę wcześniej. O matko jedyno. Zaraz wszystko będzie. Tu Romanuś. Grizella, jak to u ciebie jest? Dziewczynko moja ty. Wy łobuzy, wy musicie być podzielone, bo nie da rady z wami. Oj, kurde, Romuś, dobra, na razie was zamknę. Gdzie jest skrzyneczka? Jedziesz. Dobra. Mycie będzie, mycie będzie innym razem. Wiecie to. Gabi monde jamuhuhu.
Ach. Jeszcze sobie miałem przedłużyć to troszeczkę, taki dłuższy trzonek tylko dać. No ale kiedy? Będzie dobrze. Który to był klocek? Ten? A gdzie tam? No bo ten najdłuższy chyba. O, ile ty to robisz, się namęczysz? Ale zrobisz, tak? To ja bym tutaj mógł już wkładać sobie króliczki jakieś, tak? Tak, do góry bym mógł dać, których będzie więcej. No ej, nie otwieraj, nie rób to tak, zamknij to, to porządnie. Tak, masz to zrobione, a nie, patrz. Taki jest ze mnie mały Romek. Co jest? Zaczynamy od ciebie. Co ty jesteś? Ty jesteś on, samiec, na dół. Samce chcę mieć na dole. On. Dwa. No mi tak jest łatwiej. Trzy. Ej, trzy samce? Trzy, cztery samce. Ty też. Mały jesteś, ty będziesz samiec. Cztery. Pięć samców? Dziewczynka? Dawaj ty dupsko. Ty samiec. O, to jak wy tak będziecie robić, to... Co, też samiec? Ej, niemożliwe. Samiec? Chodź tu. Chodź tu, gnojku. Okulary. Samiczka. Myślałem, że ja się nie znam już. A to i to coś ty, ty z tym okiem to byłaś samiczka, tak? Co żeśmy ci leczyli te oczko. No dobra. To mamy tak, dwie samiczki. Okej. I samczyki, dobra. Jedzenie dostaniecie łebki później. Na razie możecie korzystać z tego. A tu najgorzej to teraz będzie normalnie. Teraz to ja sobie tutaj dałem, ile tu jest nawalone. Na siatkach. Na siatkach to mam, a, a, a kup normalnie tak wysoka góra, że jak prawie Mount Everest, nie? To co ty, Romek, najpierw weźmiesz? Łopatą, nie tradycyjnie, a co?
Ale było zimno, to było im tu ciepło. Jak maluchy to se nóżek nie odgniatały. Nie. Przede wszystkim to taka siatka jest super na lato, bo latem to co tydzień się przyjdzie, wyniesie, wygarnie, wszędzie czyściutko, ładnie, sucho, tak żeby nie było tyle, tyle tej roboty tak później. Przecież na co mieć ogród, takie zwierzątka, skoro się nie mogę nimi pocieszyć, tylko cały czas muszę harować, przy nich robić. Takie to, tak samo nie umiałbym pracować, jakbym to miał przy tym robić, że dla zarobku. No nie i koniec, nie lubię czegoś robić dla zarobku. Albo jest relaks, albo praca zawodowa. Praca zawodowa robię też po to, żeby to wszystko sobie mógł wyrobić, żebym się mógł cieszyć, żebym się mógł relaksować, a nie myśleć o tym, że trzeba ciągle coś zrobić. Teraz se naprawdę za dużo se zadałem, to mi się odkręciło, za dużo se zawziąłem tej roboty. Miałem tylko zrobić tą wolierę, a mnie tutaj się zachciało takiego pięknego gołębnika. No jest efekt, no to, to też powiem wam, że cieszy, jeśli tak sobie to tak człowiek zrobi. Najgorzej teraz to wyjąć, co? Boże. O. Ojej. Ciekawe. Zaraz zobaczycie, ile to tutaj tego, tego jest. Matko jedyna. E, byłyby mniejsze te kuwety, tak jak sobie. Ej, no Czesia, gdzie mi tu jeszcze włazisz? No Czesia, spadaj, no. Ej, no ona mi jeszcze dociąża. Co ty myślisz? Ja naprawdę nie jestem pan Arnold Schwarzenegger. <laughs> O. No i co? To się nazywa. Ale trochę trzeba być Arnoldem, żeby taką kupę dużą wywalić. To bym musiał na któryś filmik spojrzeć, kiedy ja to, albo w kalendarz zresztą, bo ja zapisuję każdą rzecz, którą robię na ogrodzie. Kiedy się cokluję, kiedy sprzątam klatki. Normalnie i tak samo kiedy leniuchuję, tak samo to jest wszystko zanotowane. I zdarzają się nieraz, że czegoś nie zapiszę, I wiecie, że mija pół roku czy ileś, a ja potrzebuję bardzo pilnie jakiejś wiadomości. Patrzę w tym kalendarzu, wiem, że to gdzieś tam, że to było wtedy, w tym okresie, ale zero zapisu. Nawet czasami się tak zdarzyło mi z kluciem pisklaków. No, że też czegoś tam nie zanotowałem dokładnie. Po prostu osmoliłem, a później nagle stało się to dla mnie jakieś ważne. Patrzcie, no tutaj będzie tam trochę. No, ale wiecie co? Ja nie będę tutaj wam marudził, bo to może nie jest za ciekawa praca, wyrzucanie gnoju, nie? Tak spojrzę jeszcze na tą kubkę, czy to widać w ogóle, co ja tu zrobiłem. O nie, nie było tego widać, tej wielkiej kupy, jak ten. Niby o, z jednej klatki, a ile tego jest. Patrzę, czy robaki, ale nie, to jest za zimno, żeby robaki się gdzieś zalęgły jeszcze teraz. No, tu jeszcze wysk- wyskrobię to od góry troszeczkę, bo to sobie, no ale to już nie jest mniej ciekawy taki program. Ja sobie to teraz jeszcze wyrzucę wszystko ładnie do pana Pawła na pole, tam mu rozrzucę, roztrzęsę i teraz ja trochę będę cząsł gnój przy zachodzącym słońcu. A z Państwem się żegnam i zobaczymy się jutro znów przy tych klatkach, wyprząt-, ale już wyprzątniętych. No zapowiadają, że już dzisiaj w nocy ma zacząć padać i jutro i pojutrze ma lać. No to mnie do szału to doprowadzi normalnie, co trochę sprawdzam prognozy. Myślę, że nie, bo ja muszę zrobić tą wolierę i tam w środku przerobić jeszcze te, ten warsztat, te szafki. No muszę się zabrać tak, żeby ten ostatni tydzień przed przyjazdem żony to tak za, zająć się troszeczkę domem, żeby troszeczkę lepiej to wyglądało i żeby w końcu nie przyniosła mi spakowanych walizek koło tych moich śmietników. Do zobaczenia i do usłyszenia. Wszystko jest ok. Jest okej, jest okej, jest okej, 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 to wszystko jest. To jest wszystko sobie tak okej, tak, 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 tak. To jest wszystko sobie tak okej, tak, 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 tak. Oj, tak, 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 tak. Oj, tak, tak. O matko, teraz to było. Pa, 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 pa.